Startujemy Doliną Olczyską w kierunku Hali Gąsienicowej. Idę ze sprawdzonym alpejskim partnerem Maćkiem, a także jego siostrą Elą, szwagrem Alkiem i siostrzeńcem Kubą. Pierwszy raz idę akurat tym szlakiem. Kiedyś chodziłem zawsze od Kuźnic, no zwykle z busa. Potem z Brzezin, bo najwyższy punkt startu i najszybciej można dojść przy dość równym i umiarkowanym nachyleniu. Plusem dzisiejszego startu jest darmowy parking i nowe widoki. Po drodze jedno z największych wywierzysk w Tatrach. Podobno wypływa tu nawet pięćset litrów na sekundę. W tym samym dniu moja córka Łucja jest na Babiej Górze. W dolinach chmury, ale my na szczęście wysoko ponad nimi. Taki widok zapowiadał się już wcześniej. Wiatru na razie prawie nie ma, czego dowodzi start balonów. Kilka ich leci w stronę Słowacji, omijając Tatry od wschodu. Kontynuujemy na Świnicką Przełęcz dobrze wybitymi stopniami. Dalej na szczyt podobnie, praktycznie bez trudności, więc inni w raczkach sobie radzą bez problemów.
Schodzimy łagodnie przez Liliowe, jest więc jeszcze więcej czasu na podziwianie widoków. Z Liliowego widać zarówno Babią, jak i Trzy Korony. Pod przełęczą jeszcze unikalny spektakl walki kozłów górskich.
Na koniec piękne kolory zachodzącego słońca. Do auta dochodzimy już w ciemnościach. W końcu to ciągle prawie najkrótszy dzień roku.